Kamil Stoch z trzynastki wspaniałych naszych zawodników do konkursu zakwalifikowało się 9 wspaniałych, więc to jest niezły rezultat na pewno.
Owszem, jako grupa uważam, że jesteśmy na dobrym poziomie. Wiadomo, że każdy z nas, no może nie każdy z nas, większość z nas poszukuje jeszcze czegoś, stara się udoskonalać, doszlifowywać pewne elementy. Ale póki co trzeba podejść z dużym spokojem, z bardzo dużą dozą cierpliwości do tego, co będzie przed nami. No i z dużą wiarą.
Wszystko wskazuje na to, że zakończysz tę kwalifikację w pierwszej dziesiątce, bo jesteś na razie ósmy. Czy jesteś zadowolony z tego trzeciego dzisiaj skoku?
Owszem, był zdecydowanie najlepszy ze wszystkich dzisiaj oddanych przeze mnie. Tak przypuszczałem, że nie będzie to dzisiaj łatwy dla mnie dzień, natomiast nie sądziłem, że będę miał aż takie trudności, zwłaszcza techniczne. Powiem szczerze, że z mojej perspektywy one nie były duże i wiem, że to nie były duże błędy, natomiast nie wiedziałem, że będą robiły aż taką różnicę. No ale widocznie poziom aż tak po prostu podskoczył do góry, że teraz najmniejsze błędy będą decydowały naprawdę o dużych różnicach.
Czy masz na myśli te lekkie nerwy przed inauguracją kolejnego sezonu, mówiąc o tych swoich drobnych problemach?
Nie, nie, to są, trudno powiedzieć, że to są błędy, no bo spóźnienie skoku wynika z bardzo wielu różnych czynników. Natomiast na szczęście dzisiaj nie było aż tak, żeby mnie wycofywało na rozbiegu, gdzie traciłbym równowagę. To bym mógł uważać jako sygnał do tego, że coś jest nie tak. Natomiast wszystko działało poza tymi drobnymi szczegółami, najważniejszymi, jak chodzi o trafienie w próg.
I na koniec jeszcze pytanie, chyba dobrze się stało, że nie skakaliście na śniegu, bo przy tym deszczu to lądowanie by było bardzo chyba niebezpieczne, a tak to równa nawierzchnia przynajmniej.
Czy ja podtrzymuję to, co mówiłem wczoraj na konferencji, że uważam, że ten system na tym etapie, czy tym etapie pory roku jest, uważam, dobrym rozwiązaniem.